Kiedy już wszystko miało być pięknie i cudownie, okazało się, że lecimy do Sobieszewa. Jakiś jest pożar na ulicy Świbnieńskiej między Świbnem a Przegaliną i jest wstrzymanie ruchu. Mamy jeden autobus, który tam utknął, jeden, który jedzie za nami i też zaraz utknie, więc zobaczymy, czy możemy wycofać ten autobus, który stoi i coś poradzić z tym, który jedzie za nami. Być może go tam wstrzymać albo zawrócić, tak żeby była możliwość e, potem ucieczki w razie czego o czasie. Więc jedziemy zobaczyć, co tam się dzieje dokładnie. A mgła aż niesamowita, bo szczerze powiedziawszy, w Gdańsku śladu mgły nie było, a tutaj czym głębiej jedziemy, tym mgła większa. Więc widoczność coraz bardziej ograniczona, no ale nie oszukujmy się, z jednej strony mamy wodę, morze, z drugiej mamy kanały, Wisłę, rzekę martwą, na wprost mamy żywą. No, w końcu jesteśmy na Wyspie Sobieszewskiej, czyli lądzie otoczonym wodą dookoła.
Seventy-five years later.
Dobrze, dojeżdżamy, jesteśmy przy Węgorzowej już. Dojeżdżamy zaraz do skrzyżowania za zakrętem. Prom. Wizję mam taką, żeby spróbować wycofać, o ile nie jest zastawiony ten autobus. No, mgła jest straszna, rzeczywiście nic tutaj nie widać. Idziemy zobaczyć, co tutaj się dzieje.
Seventy-five years later.
Dobrze, więc teraz tak, e, akcja tutaj strażaków chwilkę potrwa, więc wycofujemy autobus. Autobus tutaj za nami jedzie sobie, a my tutaj mu blokujemy przejazd, żeby go wycofać do skrzyżowania i tyle. Mamy tutaj do wycofania niecały kilometr, więc wesoło. Ale jedzie dobry kierowca. pięćset jedenaście, zgłoś się do zero dwa. Zjedzie pan sobie do boku, dobrze, i cofnie w bramę, nie ma przejazdu, pożar tam jest. pięćset jedenaście, zgłoś się do zero dwa. zero jeden do zero dwa. Skontaktuj się z pięćset jedenaście, żeby on się zatrzymał i włączył światła awaryjne przed skrzyżowaniem z ulicą Świbnieńską. Czyli za przystankiem bodajże Trałowa, niech on tam czeka na instrukcję. Już tu się nam autobus trochę powyginał. Film, na którym nic nie widać, ale cała akcja dzieje się we wstecznym lusterku.
Uwierzcie, nie jest łatwo cofać przegubem. Wręcz jest bardzo trudno. Halo, halo, Michale. Jestem, jestem, tak. Ty sobie tam przed skrzyżowaniem na razie stój. Yy... Ja wiem, ale jak dojedziesz, to sobie tam stój, czekaj na mnie, dobra? Tak, tak. Tak, dokładnie. Nie. Na razie poczekaj, bo zaraz, słuchaj, jest taki plan, że pięćset piętnaście wrócimy, a ty tam poczekasz. Na razie poczekaj, dobra? No, uwierzcie, naprawdę nie jest łatwo cofać. Miałem wczoraj na patronacie kierowcę, a który właśnie tak fajnie powiedział, bardzo fajnie, to była bardzo dawno takiej fajnej, mądrej rzecz nie słyszałem, że ogląda te moje filmiki i mu się wydawało, bo zrobił kurs dopiero, że to jest takie proste i łatwe, a jak się wsiadło pierwszy raz, bo dopiero zaczyna przygodę z autobusami, to się okazało, że to wcale nie jest proste. To jest wręcz bardzo trudne.
Two thousand years later.
zero jeden do zero dwa.
piętnaście.
zero jeden do zero dwa.
Tak?
pięćset piętnaście pojechał, minus osiemnaście, przystanek Przystań, kierunek Jana Skolna.
Ale widzę, że droga jest przyjezdna, bo pięćset jedenaście jedzie do Przegalina.
Tak, z tym, że tam był jeszcze w Przegalinie samej przy pętli wypadek, więc jeszcze jadę zobaczyć, co tam, jak sytuacja wygląda.
Okej.
Halo, halo? pięćset jedenaście poszedł, z tym, że tam był jeszcze wypadek w Przegalinie, jakiś stra-, jacyś strażacy mówią, i przy pętli, i powinien przejechać, ale ja tam jadę jeszcze zobaczyć, nie? pięćset, pięćset piętnaście pojechała minus osiemnaście z przystani do Jana Skolna. No, dobra, na razie.
Ajajaj, co tu mi się tak powiększyło brzydko. Więc wracamy, wracamy, wracamy. Jedziemy teraz za pięćset jedenaście, pięćset piętnaście autobus wycofaliśmy, on pojechał na parunastominutowym opóźnieniu z przystanku Przystań do Jana z Kolna. To on sobie tam trochę zgubi, a trochę wyrówna na Jana z Kolna. Natomiast pięćset jedenaście, która już dojeżdżała jako kolejna brygada tutaj, e, chwilę tutaj postała i pojechała dalej w kierunku Przegaliny. Więc mieliśmy tutaj niedrożny przejazd przez dosłownie pół godzinki, więc uważam dobry wynik. A natomiast strażacy też mówili, że był jeszcze jakiś wypadek w Przegalinie przy pętli. Według nich powinien być tam przejazd, ale jedziemy to sprawdzić, czy tam przejazd na pewno aby jest. Dzień dobry. Tam autobus jeden nie przyjechał, bo był pożar na Świbnieńskiej. Tutaj tam strasznie puszczało, ale już jedzie zaraz autobus opóźniony, więc on nawraca ten następny kurs, tak? Bo tamten... Nie mam tyle miejsca, no. Na, na dach. No już tam już straż pojechała, ale tu jeszcze na Przegalinie był jakiś wypadek, więc jeszcze nie wiem co tutaj. No, więc teraz jadę zobaczyć, czy on tu na pętli zawróci. Nie, autobus już jedzie za mną. Jest tutaj przy... Już widać go, widzi pani. No, ty jak jesteś czasowo teraz? Pięknie, to nawet jeszcze przerwę masz. No dobra, to powodzenia.
Dobrze, już widzę. Wypadek był zaraz przy pętli. Za szybko we mgle, za szybko.